Hej, cześć, witajcie ludziska. Yy, witajcie w moim trzecim odcinku z Minecrafta na modach. Yy, tak jak mówiłem w poprzednim, gdzie się spotkaliśmy tam przy jakiejś grocie. Yy, mówiłem, że tam będziemy mieli domek, no ale niestety doszedł jeden mod i szukałem takich nowych rud. Trochę ich tam znalazłem, no nie powiem, strasznie mnie to wciągnęło i mm, no, a nagrywać nie miałem kiedy, bo ciągle mi coś przeszkadzało. No ale dobra, teraz możemy już normalnie zaczynać. Okej, pokażę wam teraz wszystkie zmiany tutaj. Yy, tu mam taki swój mini magazynek. O, tutaj mam swoje rzeczy i tak dalej. Jeszcze ten. Tu będę miał takie wejście na dwie wieżyczki. Tutaj mam też takie rzeczy. Tu będę miał, tam, na, tam po tamtej stronie będę miał taką przepalarnię. Osadziłem się w, w tej piramidzie. Błagam, nie. Kurde. No, w takiej piramidzie się osadziłem. Bo znalazłem i mówię na survival, na survival. O, fajnie. Pomagają te, te krzaczki takie. Na survival też miałem na, w tym domek, także naprawdę jak sobie to wszystko urządziłem, to wyglądało to bardzo, bardzo ładnie. Mm, no, także tutaj będziemy mieszkać. Wiem, że to jest na pustyni, to trochę jest do pani, ale damy radę. Też dojdzie ten, dojdzie róż, dużo nowych modów. Tutaj będzie ta przepalarnia, tak jak wam mówiłem. Mam dwa poziomy. Tutaj mam taką drabinkę i tu będzie jeszcze drugi poziom. <clears throat> No, także idziemy w przygodę. Tu już mam swoje E Q, tylko że w nim troszeczkę jest taki bug. Wyglądam po, tak zdeczka grubo. Dobrze, że tego na zwykłej łapce tutaj nie widać. Yy, ogarnąłem też trochę tego takiego zielonego... Czekajcie, zaraz wam powiem. Yy, jak to się nazywa ten kamień?
Zielonego kamienia, Greenstone.
Właśnie, Greenstone, dzięki. E, tak, no, nagrywam, e, znaczy gadam przez Skype'a z e, właścicielem tego całego tego. Chcę zobaczyć, jak ja to nagrywam i w ogóle. Mm, no, także tutaj mam ten właśnie Greenstone. E, też miałem ten, znalazłem dwa diaksy, niestety tylko dwa. Dużo, dużo żelaza, troszeczkę. No fajnie, jeszcze z żelaznym mieczem. Gin, błagam.
Te krzaczki są naprawdę bardzo, bardzo pomysłowe i bardzo, bardzo dobre. Dzięki, Kondzio. No to co, wyruszamy, wyruszamy w świat. Mam nadzieję, że coś znajdziemy, jakiegoś bossa albo co. Nie wiem, po co mi jest ten pomysł. Idźmy stąd. To mamy, to mamy, to mamy. Jakieś jeszcze tu, tutaj, tutaj. Żarełko tu, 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 to będzie tutaj. Okej, tylko jeszcze tutaj lekko bo ten. To się. Mm, to się. To to. <clears throat> Mm. Nic takim nie będą potrzebne raczej. To, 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 to ten flash też nie. Okej, dobra. Bo on przyda się, bo jak spotkamy jakiegoś pieska albo coś. Okej, możemy iść. Błąd moda. No Kondzio, czemu nie... Nie, no musisz jeszcze dorobić te waypointy, bo to naprawdę... No, nie pójdę w świat, dopóki waypointów nie będę miał, no. Kurczę. Dupa. Chyba, że sobie zapiszę kordy. I po odcinku sobie coś dojdę. Będzie trzysta trzy i czterysta.
Minus trzysta trzy.
O Boże. trzysta trzy. czterysta trzydzieści siedem. Ok. Sorki ludziska. Ale coś mi się stało. Już, już jest, już jest ok. Kondzio mówi, że nic tutaj... Znaczy nie wie, czy coś tutaj jeszcze jest. Nie wiem, sprawdzę jeszcze. Ale tutaj już nic nie ma. Nie, nie ma nic. Aha, zapomniałem jeszcze o tamtym, że tam jest jeszcze jedno. No właśnie. O, będzie fajnie, jak jeszcze raz to samo się zrobi. Hmm. Lagi czy co? O. No drewienko, no fajnie. Dziękuję, dziękuję. Mhm, mhm. Hmm. Chociaż, nie wiem, to może jeszcze. Dziękuję, dziękuję, dziękuję. Mhm. Dziękuję.
Fajnie. <laughs> Właśnie, takie pudełeczko jak tam widzieliście tam i, i, i tu. Randomowo tam się respią na całym świecie. Najciężej je znaleźć właśnie w takim lesie. A najłatwiej je znaleźć yy, na pustyni. Bo wiecie, tam nie ma drzew i w ogóle, nie? Uuu, ale się lag, tak, po całej. Znowu? Czy co to? Sorry, to, że jak coś tam słyszeliście tyle, ale dobra. Nie, nie, nie każdy. Okej, idziemy gdzieś dalej. Zombiak? Nie myślałem. Milaczy, milaczy, jak milaczy. No. Dobra, spróbuję ogarnąć lagi i zaraz do was wracam. Okej, już ogarnąłem, nie powinno aż tak lagować. Tak, możemy iść dalej. Szukam czegoś fajnego. Nie, nie creeperów, czegoś fa- nie, nie creeperów, tylko czegoś fajnego. O, pudełeczko. No to jest fajne nawet. Mhm. Konik! Konik jest jeszcze jakiś, nie ma. Dobra, to możesz być. Jak nie wiecie, jak wsiąść na konia, to musi być pusta łapka. I właśnie, musicie tyle na niego klikać, żeby był wasz, aż go oswoicie. A z niego pójdą po prostu serduszka z dołu. Musicie tak w dół patrzeć, aż mu pójdą serduszka. A i tak co, co ja chcę zrobić, jak i tak nie ma siodła. Papa. Nie. Nie, zmora tego. A, pływać nie umiesz. Umiesz. Przecież jesteś jak slime. Au. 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 No nie, jak on mnie zabije, to...
No. Jezu, ludzie. Okej, mam. Ja mam, dobra, mam dwie strzały. Będę mógł strzelać z łuku, bo jeszcze nawet go nie wypróbowałem naprawdę. Cały zestaw. Jakby był diaksowy, to to rzeczywiście by się przydał. Enderperła. Z tego małego dziadostwa wyleciała. Nie. Dajcie mi coś zjeść. O Boże, co to było? Idź, idź, idź. Dziękuję. Strzałki do mnie. Nie mogę ich zebrać. Czy a? Mam full set, ten. Miałem pełny ekwipunek, dlatego. No okej. Się zebraliśmy. Jezu, jak to wyglądało? Creepers. No nieważne. Czy to jest znowu to, czy to jest... To jest ten... Aha, dobra, to była pumping. Pumping, pumping. No właśnie. Dynia, o. Wiocha! I koniki. Wiocha i koniki. Ale fajnie. I skrzyneczka na nas czeka. To tak, na pewno skrzyneczka na nas czeka. Co go chcesz zabić? Chodź chwileczkę. Okej. Okay. Chciałem zobaczyć, co jest w skrzyneczce. Ale wy jesteście hojni. Naprawdę. Tak się ucieszyłem z tego daru, że aż normalnie zawału dostanę. Jezus Maria. Nie słuchajcie tego wszystkiego, co tam jest w tle, dobra? Mój pokój ma takie ściany jakby nie... Mamy, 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 mamy. Nie chcę dirta, ale chlebek chcemy. Mamy, mhm, mhm, mamy, mhm, mhm.
Ale tego nie mamy, bo jeszcze znalazłem na, na konia diamondowym człowiek, znaczy dawny człowieku. Co ty od niego chcesz? Gdzie są te koniki? Gdzie są te koniki? Uuu, god. Critical wszedł. Uuu. Uuu. Critical, ale siedem, nie? A z normalnego ciosu dziewięć. No fajnie, patrzcie. dziewięć. Critical siedem, znowu. Critical siedem. O, drzewko, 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 tutaj. Papu, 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 papu. Przyda mi się, przyda mi się, przyda mi się. To Manara może zrobić. Papu. Tak jest, znowu jesteśmy. Będziemy syci. Hmm. Okej. Dobry jest. No tak. Mhm. Jak nie z jednej, to z drugiej. Fajnie. No, tak jak myślałem, jak nie z jednej, to z drugiej. Aż. Dobra, nie potrzebuję. Nie wiem czego, nie wiem czego, nie wiem czego. Mm, czego nie potrzebuję? Patyków? Mamy drewno. Nie potrzebuję patyków. To mogę tam wstawić. Gdzie jest nasz konik? Tutaj jest nasz konik. No bo w jeden sześć cztery było tak, że ciężko było oswoić konia. Mhm, chyba tak było. Chyba, że się nakarmi jabłkiem. No, od razu się oswoił. Widzicie? Mówiłem. Dobra, ludziska. Nic w tym odcinku niestety nie zna...
Biały konik. Znaleźliśmy tylko białego konika, wioskę i jedną fajną rzecz. Tam to wiecie. Hmm, jak to się nazywało? Taka jakby mini wieża, taka. Chlebek mamy. Też go nakarmimy chlebkiem. Cyk, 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 cyk. Okej. Powinno starczyć. O! No chyba ten będzie lepszy, coś mi się wydaje. To jest. Na słaby skok. To powiem. Jest wolny. Ten ma dobry skok. Jest szybki. Czyli bierzemy czarnego. Niby białe były najlepsze. Dobra, ludziska, to się pożegnamy. No, nic nie znaleźliśmy niestety w tym odcinku. Nudny odcinek był. No ale co poradzę. Pożegnamy się z naszym nowym konikiem. W tle jakiejś dziwnej góry z nosem i jednym okiem, a drugim jakimś przymkniętym. Dobra, subskrybujcie, komentujcie, łapki w górę. No i dzięki za oglądanie. Hej, pa, cześć.